Wrócę do domu, to ona znowu się będzie drzeć. Hej, mamo, wróciłam.
A wypierdalaj tam do swojego pokoju.
No kurwa, wiedziałam. Pójdę do Wiktora, może mi pomoże. Ej, Wiktor, bo...
Wiem, wszystko słyszałem.
E, czemu musimy mieć taką mamę?
Nie wiem, jak chcesz, możesz tu zostać. I ja coś wymyślę. A ty odpocznij.
Dzięki, bracie, ha, mogę wejść na łóżko?
Jasne. Napiszę do taty, on może nas do siebie zaprosi.
Kolejny dzień.
Oliwia, wstawaj.
E, co już kolejny dzień?
Tak, i dzisiaj jedziemy do taty.
Czekaj, co? My mamy tatę? Czekaj, co? My mamy tatę?
Tak, ale dobra, spakujmy się i widzimy się pod blokiem.
Okej.
No kurwa, gdzie ona jest? Spóźnimy się.
Jestem, jestem, co się drzesz.
Ty tam chyba księżyc spakowałaś.
Ej, Oliwier, boję się tego typa.
Cicho.
O kurwa, ojciec to chyba bogaty jest.
Nie gadaj, tylko wchodź.
Dobra, dobra. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, dzień dobry moje dzieci, jak ja się za wami stęskniłem.
My też.
My też o.
Dobra, zapomniałem wam powiedzieć, ale macie jeszcze brata?
To zajebiście.
A gdzie on jest?
Pojechał do swojej dziewczyny, jakby co to ona tutaj z nim mieszka.
Okej.
Dobra, idźcie zobaczyć swoje pokoje.
Okej.
Okej. Jezu, jaki cudny, to chyba mój. W końcu czysty pokój i nikt się nie drze. Idę spać.
Jaki zajebisty. Dobra, jest już późno, idę się przebrać. Dobra, od razu lepiej idę spać.
Przepraszam, skarbie, że ci nic nie powiedziałem, ale...
Okej, jasne. Dobra, Kubusiu, idę się przebrać.
Dobrze.
Jak oceniasz?
Na sam widok aż mi stoi...
Bądźcie trochę ciszej, bo chcą spać.
Dobra, faktycznie, chodź spać.
O kurwa, zapomniałam się przebrać. Od razu lepiej. Co drzesz japę kastracie, kurwa? Ja chcę tu kurwa jeszcze spać.
Ej, wie ktoś, gdzie Oliwia?
Ona jeszcze pewnie śpi.
Dobra, pójdę po nią.
A ty to kto?
Twój brat, kurwa.
A no dobra, nie drzyj tak już pizdy. A tak w ogóle to po co tu przyszłeś?
Bo zaraz idziemy do szkoły.
Że co kurwa?
To, że trzeba ruszyć dupę i iść na dół.
Daj mi chwilę.
Okej.
Że co do szkoły. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Idę się przebrać.
Zajebiście. Dobra, idę, bo zaraz kupę w majty zrobią. Jestem.
Chodźcie!
Ej, a czemu nie ma twojej dziewczyny?
Chodzi do innej szkoły.
Aha, okej. Kurwa, czekajcie.
Ej, ta dwójka obok Kuby to nowa.
No a ta dziewczyna to pociągająca jest fest. Ty się pierdol.
No kurwa, co tak stoicie, ruszcie dupy.
No ale trzeba przejść obok nich.
A co kurwa, kutasa ci urwią? Ja idę, nie wiem jak wy.
Eee, my może odpuścimy sobie tą lekcję.
Hejka, jesteś nowa?
Hejka, hejka, tak to part cztery, ale muszę wam jeszcze zabrać trzynaście pięćdziesiąt sześć S, bo to czas na pozdrowienia. Więc pozdrawiam Julkę. Dobra, zapraszam na seans scena.
Hejka, jesteś nowa?
Tak.
Oto hejka! Ja mam na imię Scarlett, a ty to pewnie Oliwia.
Tak, a w zasadzie skąd wiedziałaś?
Twój przyrodni brat to Kuba. Każda laska się do niego klei. Więc zazdro?
Um, ale on ma dziewczynę.
Dziewczyny chyba... Ej, a tak w zasadzie chcesz dzisiaj jest do klubu?
W sumie czemu by nie?
Okej, to podjadę po ciebie o dwudziestej.
Dziewczyny, cisza!
To do zobaczenia.
Chodź, Oliwia, bo jeszcze musimy zapierdalać do sklepu.
E, dobra, czekaj przed szkołą.
Okej, ale pośpiesz się.
Dobra, chciałaś o coś zapytać? Scarlett? Hello?
E, tak El, chciałam zapytać, ile masz lat?
Ja mam dziewiętnaście.
O, to tak jak ja.
Ha, tak wyszło, ale dobra, idę, bo mnie zajebie.
Dobra, to papa.
Jestem...
To chodź.
Ile masz kasy?
Dychę.
A ja pięć X D, haha, i co? Dobra, widzimy się obok kasy.
Czy to wszystko?
Tak.
To będzie trzydzieści złotych.
Dobrze. Dziękuję, do widzenia.
Dla mnie tylko to.
Dobra, zapierdalamy do domu. Dobra, ja na dwudziestą wychodzę, więc idę do pokoju.
Ja też.
E, dobra, nieważne, idę do pokoju. Dobra, będziesz oceniać.
Scarlett. Dobra, pięknie, ale nie idziesz na basen. Ładnie, ale nie...
E, dobra.
Zajebiście? Dobra, jadę po ciebie. O, patrz, twój brat.
Co za kutas? Czekaj chwilę. Co to było?
Co stoję tylko.
Chodź do kibla, to coś ci pokażę.
Co mi chciałaś pokazać?
To jak chcesz, czy...
Nie gadaj nic.
Ej, stop, my nie możemy, jesteśmy przyrodnim rodzeństwem.
Nikomu nie powiemy i problem z głowy.
No nie wiem, czy to tak działa. Ale dobra, Kuba, kocham cię i czy będziemy razem?
O tak.
Robili to jednego c...
No kurwa, gdzie ona jest? Wracam do domu.
Co to ma być? Przecież byłeś ze mną.
E, my już pójdziemy.
Dobra, kotku, wchodzimy?
Tak, misio?
Ja wychodzę do kolegi na dwie nocki, a tata pojechał na dwa dni na urlop.
Weed Sealy OK I Parsley Dupa Koja Q B.
Dobra, wiesz, o czym myślę?
O tak, tak.
No to dawaj tylko mocno, Kubusiu. Dobra, idę się wykąpać i przebrać.
Jaka ona jest kurwa piękna.
Jestem... Chodź spać?
Myśli, kurwa, po co to było, stoi mi teraz.
Jutro.
No kurwa, co ja tu robię?
O, obudziłaś się, kotku.
Kot to takie zwierzę.
Co ty odwalasz, jesteśmy razem.
Że co?
No w klubie wczoraj.
W klubie to ja byłam pijana. Ja pierdolę, przespałam się z własnym bratem. Dobra, ja spierdalam. Ja pierdolę, co ja narobiłam. Nic nie pamiętam. Ale chciałabym spróbować jeszcze raz, ale na trzeźwo iks de de. Nie! Stop, co ty, Oliwia, pierdolisz? No ale co ja mam mu teraz powiedzieć? O wiem może. O wiem może... Hej, sorry za to wszystko, to nie miało tak wyglądać. Czej, Oliwia, co ty pierdolisz? Dobra, idę do pokoju. Dobra, pooglądam T T.
You cry, everything's gonna be alright. Stiffen that upper lip up, little lady. I told you.
No co za gówno w tym dyse. Dobra, idę się przebrać.
Od razu lepiej? A dzisiaj kurwa szkoła. Nie chce mi się... No kurwa, kto się dobija?
Hej Oliwia, przywitaj się z twoją nową mamą.
Um, okej.
Hej, czy ty masz na imię Oliwia?
Tak.
O, a ja to twoja mama.
Miło mi poznać.
Masz jeszcze siostrę Vanessę. Tylko proszę, zaopiekuj się nią dobrze.
Okej, mamusiu, będę się nią dobrze opiekować.
Dobrze, za chwilę do ciebie przyjdzie.
Hedge.
Ja pierdolę, to taki mały kurdupel.
Ko.
Enicz.
Dobra Wochodes.
A ty nie masz swojego pokoju?
Mom.
No to do niego idź.
A O U C B, just Fajnij.
A, no dobra, to to pójdę tam z tobą. No kurwa, w pokoju nasralas.
Mpicha.
Czy ty wjebałaś kupę?
Tak.
Dobra, idź do swojego pokoju.
No dobra. It's spa.
O, jak słodko śpi.
Ehm, nie podoba mi się już ten pokój. Zapytam tatę, czy zrobi mi remont. Tato. Oj, przepraszam.
Nic się nie stało, mów córeczko.
Zrobisz mi remont pokoju?
Jasne.
Miesiąc później.
Dziękuję, tato jest cudowny.
Nie ma za co.
W takim łóżku od razu wygodniej. Nie ma jej już pół godziny, może coś się stało.
Zadzwonię do niej.
Okej.
Nie odbiera.
Choć poszukamy jej same.
Powaliło cię, jest już ciemno.
Zadzwoń po Kubę.
Okej.
Czego chcesz?
Spotkamy się pod moim blokiem. Dobra, chodź.
To o co chodzi?
Jak wiesz, umówiłam się z Lilą i z Oliwią do mnie do domu.
I co?
I minęło już pół godziny, a Lila nadal nie przyszła.
I czemu ja jestem potrzebny?
No dlatego, że jakbyśmy same poszły, to ktoś by nas mógł porwać.
A poza tym to twoja dziewczyna i masz chyba jej lokalizację, co nie?
No mam.
To zobacz, gdzie jest.
Okej, to chodźcie za mną. Mmm, dziwne pokazuje, że gdzieś tutaj...
Ej, słyszycie to?
Uciekajmy.
Teraz chyba tutaj...
O, auto bolało.
Cicho, niunia, nie gadaj, bo w pysk dostaniesz.
Kładź się na materac.
Ale...
Nie ma kurwa żadnego, ale kładź się.
Dobrze. Co wy chcecie mi zrobić?
Cicho tam. Kamień, papier, nożyce. Kto pierwszy ma z nią se cztery.
Okej. Kamień, papier, nożyce. H pierwszy. Dobra, ale idziemy najpierw do sklepu coś jej kupić, bo jak umrze z głodu, to martwego ciała nie będę rucha dwa.
A ty tu leż i się nie ruszaj.
Napiszę do Kuby. Napiszę do Kuby. Uff, jak dobrze, że będę mogła się uwolnić od nich. O, już po mnie idą.
Mam nadzieję, że nam nie uciekła.
O nie! Bra, trochę tu zimno. No halo, gdzie oni są? O, jesteście...
Lepiej wracajmy do domu.
Mam pomysł, zrobimy może u mnie nockę, bo razem będzie nam raźniej.
Wszyscy powiedzieli, że to super pomysł.
Okej, to widzimy się o osiemnastej, dlatego że jest już cztery w nocy.
Okej, chodźmy.
osiemnaście oh two.
O, już jesteście, wchodźcie do środka. Usiądźcie na kanapę, ja przyniosę coś do jedzonka. Dobra, nie umiałam znaleźć fajnego żarcia, więc obejdzie się bez...
Okej, gramy w butelkę, bo stypa.
Dobra, ja zaczynam. Dobra, pytanie czy wyzwanie?
Wyzwanie.
Przelisz Julkę.
Z przyjemnością.
Dobra, już wystarczy.
Kinga jest chyba zazdrosna.
Wcale nie.
Dobra, teraz ja.
W takim łóżku od razu lepiej. Naucz się pukać, kurwa.
Dobra, luz, spierdalam.
Ja pierdolę. Dobra, pogram se w coś, bo nudzi. O Roblox kiedyś miałam, ale odinstalowałam, zainstaluję znowu. Jak ja kurwa wyglądam?
Kto chce na grupkę, pisze A B C.
A B C.
Okej.
Użytkownik Julka sto dwadzieścia trzy dodaje Oliwia Sigma.
Boż, co to za bacon?
Zamknij mordę. Idę zmienić skina.
Pół godziny później.
Jestem.
Okej, a może zrobimy face reveal?
Nie.
No właśnie, trzeba się słuchać naszej ukochanej Kingusi.
Ko...
Idę spać, bo się nie wyśpię.
Ja też hihi.
Dobra, dwóch debili poszło, więc może spotkamy się u mnie jutro wieczorem.
W sumie czemu by nie?
Oki. A ty czemu się nie odzywasz?
Ej, ja nie wiem.
Dobra, nieważne.
To widzimy się jutro.
Jutro.
Wychodzę, mamusiu.
Dobrze, kochanie.
Hmm, nie wiem gdzie teraz,
My wiemy.
ale jak to?
No tak to patrz.
A.
Nie ma jej już pół godziny, może się coś stało.